Kamil Bąkowski dla Komórkomania.pl. Witamy na Nokia World. Naszym gościem jest Piotr Bubak, dyrektor marketingu Nokia Polska. Chcemy z nim porozmawiać na temat nowych telefonów Nokia z Windows Phone. Piotrze, powiedz nam coś więcej o nowych telefonach.
No przede wszystkim te telefony są zwieńczeniem kilku długich miesięcy pracy, która wynikała ze zmiany strategii, którą ogłosiliśmy na początku roku. Jeżeli mówimy o Windows Phone, to oczywiście jest to ten element strategii, który dotyczy współpracy z Microsoftem. Ta współpraca została sfinalizowana, kontrakt został podpisany w kwietniu. Kilka miesięcy później mamy już dwa produkty, które mają na pokładzie właśnie ten system operacyjny. Jest to super ważny moment, bo z jednej strony jest to zwieńczenie kilku miesięcy ciężkiej pracy, implementacji w hardware'ze systemu operacyjnego, ale również wypracowania kilku rozwiązań, które są ciekawe i są ekskluzywne i wyróżniające dla Nokii. Natomiast z drugiej strony jest to tak naprawdę pierwszy krok w procesie, który będzie długo jeszcze trwał. To nie jest tak, że powiedzieliśmy ostatnie zdanie.
To jest ten proces przejścia, tak?
To jest proces przejścia z jednego systemu operacyjnego na drugi. To jest proces jednocześnie związany z rewitalizacją marki. To jest proces z dotarciem do konsumenta z nowym systemem operacyjnym, nowymi usługami i w całości z nowym ekosystemem, czyli wszystkim tym, co otacza konsumenta w momencie, kiedy korzysta ze swojego smartfonu.
Czy myślisz, że teraz zaczęła się nowa epoka dla Nokii?
Myślę, że tak. To jest taki moment, w którym możemy światu pokazać, że strategia została wprowadzona, zostały zmaterializowane w końcu te koncepcje, o których tak naprawdę mogliśmy do tej pory rozmawiać tylko w teorii. Także ja się bardzo cieszę, bo dzisiaj jak będziemy rozmawiać z partnerami, z operatorami, jak będziemy mówić coś światu, to będziemy mogli pokazać, jak ta strategia jest realizowana.
Mieliście naprawdę mało czasu, z tego co usłyszeliśmy tutaj to około pół roku, tak, na przedstawienie własnych urządzeń i dostosowanie software'u, przygotowanie nowych funkcji. Co odróżnia Was na tle konkurencji z Windows Phone?
Tak, rzeczywiście tego czasu nie było dużo, w szczególności dlatego, że po pierwsze tego czasu było niedużo, po drugie w momencie, kiedy podpisywaliśmy umowę, software release Mango był generalnie już zamknięty, w związku z tym jedyne, na czym mogliśmy pracować, to na kilku ciekawych, w moim przekonaniu, bardzo elementach, które jednak mimo wszystko dają
Tą dodatkową zawartość, tak?
dodatkową zawartość, ale jednocześnie my mamy aspirację robić znacznie więcej. Ale to, co mamy w tej chwili wypracowane, to jest bardzo ważny wyróżnik i wydaje mi się, że to jest bardzo ważny wyróżnik w szczególności dla polskiego konsumenta. To znaczy mamy jako jedyni producenci Smartfonu z systemem operacyjnym Windows Phone mamy Nokia Drive, czyli Nokia Nawigacja, czyli nawigacja z punktu A do B, która będzie za darmo. Wszyscy doskonale to znają z rozwiązań Nokia Mapy. I jest to rozwiązanie, które będzie preinstalowane w smartfonach Nokia 800, Nokia Lumia 800, Nokia Lumia 610, tak?
800 i 710, tak?
I będzie dostępna za darmo. Do tego jest aplikacja Nokia Mapy, która może być pobrana z Marketplace, gdzie możemy korzystać z map w taki sposób, jak do tej pory byliśmy przyzwyczajeni. W przypadku aplikacji Nokia Drive możemy preloadować sobie, pobierać sobie mapy tych krajów, które chcemy, czyli możemy wykorzystywać to, co...
Który chcemy, dokładnie. A czy polski głos też będzie dostępny w tych mapach?
Tak, no jest to zdecydowanie jeden z ważniejszych elementów, nad którym pracujemy.
Dokładnie.
Ważne jest to, że Nokia nie wycofuje się z tego, że chcemy dostarczać konsumentowi rozwiązań fajnych, dobrych i jednocześnie darmowych. Nokia Drive może być wykorzystywany do podróży po całym świecie. Mapy można sobie wcześniej wgrać w telefon. No to jest jedna część.
To na pewno jest duży plus, tak? Nie musimy ponosić dodatkowych kosztów w momencie, kiedy na przykład jedziemy do innego kraju, tylko wcześniej pobieramy sobie wybrane mapy. Tu się z tobą zgodzę. A czy możesz też nam powiedzieć coś o Nokia Music, bo to jest ta druga część Nokii, która robi wrażenie dla niektórych.
Dokładnie. Nokia Music została ogłoszona tutaj na Nokia World jako jeden z trzech elementów, które wyróżniają Nokię. I muzyka, o czym jeszcze porozmawiamy.
No to o tym trzecim jeszcze sobie powiemy, tak?
Natomiast muzyka zdecydowanie jest bliska każdemu z nas. Nokia zaprezentowała ekskluzywną na platformie Windows Phone usługę. W szczególności to, co jest ciekawe, to jest Mix Radio. To jest usługa, która polega na tym, że możemy sobie słuchać streamingu bez żadnych kosztów, a streaming bazuje na katalogu, który mamy w tej chwili w Nokia Music Store, czyli globalnie jest to 15 milionów utworów, w Polsce około 7-8 milionów utworów, tak.
To naprawdę jest bardzo dużo, tak?
Co jest fajnego w tej usłudze? Fajne jest to, że możemy sobie definiować, jakiego kanału słuchamy, jakiego rodzaju.
Na podstawie dostępnych gatunków, z tego co zauważyliśmy, plus jest dodatkowo możliwość wyszukiwania artystów.
No tak, to jest to prawda, na podstawie predefiniowanych kanałów, tak to się fachowo nazywa. Natomiast możemy definiować własne kanały na podstawie artystów, których sobie sami wybierzemy. Oczywiście system będzie odtwarzał muzykę tych artystów i podobnych, ale w momencie, kiedy zdefiniujemy na przykład trzech artystów, system w miarę sprawnie będzie w stanie dopasować się do katalogu muzyki.
Będzie wyszukiwał czegoś podobnego dla nas, tak? Jeszcze zauważyliśmy taką funkcję Gigs, czyli możliwość wyszukiwania koncertów w pobliżu.
Funkcja Gig Finder, tak, to jest ta część rozwiązania muzycznego, bo trzeba też powiedzieć, że poprzez Nokia with Windows Phone będziemy mieli, poprzez Lumie będziemy mieli dostęp do sklepu muzycznego.
Windows Marketplace i Zune Marketplace, tak?
Będziemy mieli dostęp do Nokia Music Store, czyli do katalogu, który znamy już w tej chwili pod nazwą Muzyka, czyli w Nokia Muzyce będziemy mieli możliwość pobierania tych milionów utworów, które w tej chwili są, uwzględniając to również polski katalog.
Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Przejdźmy może do tej trzeciej funkcji, o której wspomniałeś, tak? Bo tutaj była jeszcze ta trzecia dodatkowa funkcja dla nas może nie aż tak bardzo znaczna.
Ta trzecia funkcja to jest sport i Nokia globalnie ma bardzo ciekawe porozumienie z kanałem telewizyjnym ESPN, w ogóle zaangażowanym sportowo bardzo w różnego rodzaju przedsięwzięcia. Być może w Polsce jest to mniej, będzie to mniej popularne, ale jeżeli ktoś jest fanem na przykład klubów z Ligi Angielskiej, na pewno by znajdzie tu wiele ciekawych rzeczy dla siebie. Jedna jeszcze rzecz,
W Polsce będzie też ten ESPN dostępny, czy tego na razie nie wiemy? Czy ten hub będzie dostępny, tak?
tego jeszcze na razie nie wiemy. Tego jeszcze na razie nie wiemy. Też jeżeli chodzi o Mix Radio, to jeszcze w tej chwili nie mogę potwierdzić na 100% dostępności. Pracujemy nad tym, żeby Mix Radio wprowadzić tą usługę w Polsce w momencie, kiedy będziemy rozpoczynać start sprzedaży tych produktów.
Żeby wprowadzić usługę, tak?
A start sprzedaży produktów?
A właśnie to jest najważniejsze pytanie. Kiedy te produkty pojawią się w Polsce? Kiedy możemy ich oczekiwać?
No więc właśnie, na największych 6 rynkach europejskich one w zasadzie startują już, za tydzień, za dwa będą w sprzedaży. W Polsce planujemy wprowadzenie tych produktów do sprzedaży pod koniec stycznia. Chcemy, żeby były wprowadzone jednocześnie i oba, tak żeby konsumenci mieli wybór, które urządzenie im się bardziej podoba.
Czyli nie będzie takiej sytuacji, że na początku zadecyduje ten model lepszy, na przykład Nokia Lumia 800, tylko od razu chcecie wprowadzić dwa produkty naraz, tak?
Chcemy wprowadzić dwa produkty, bo wydaje mi się to najbardziej sensowne. Nawet jeżeli będziemy skupiać się na jednym z nich, to jeszcze jest niezdecydowane, natomiast na przykład w komunikacji, ale zdecydowanie zależy nam na tym, żeby konsument czy klient, który jest zainteresowany na przykład reklamą czy ofertą operatorską, miał wybór.
Bardzo fajnie. A teraz tak przy okazji nowego modelu Lumia 800, czy można nam powiedzieć, jakie są jego różnice między Nokią N9 a modelem 800? Bo boję się, że niektórzy konsumenci będą mieli problem z odróżnieniem produktu.
Ja mam, jeżeli chodzi o porównanie, czy oddzielenie, czy rozróżnienie tych dwóch produktów, to ja mam, przyznam szczerze, przyjemność Mówienia o tym, że tak naprawdę konsumentowi zostawiamy wybór pomiędzy dwoma bardzo, bardzo solidnymi urządzeniami. One są trochę jakby na innych etapach rozwoju strategicznego. Nokia N9 została stworzona jako platforma na nowym systemie operacyjnym. Interfejs jest zupełnie przełomowy, nawigacja bez żadnych przycisków. Wszyscy mamy bardzo pozytywne opinie, komentarze dotyczące tego produktu.
Tak, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry produkt, tak?
Natomiast
Bardzo dobry smartfon i szkoda, że no MeeGo jako projekt już nie będzie kontynuowany, tak? Może w przyszłości będzie coś nowego, ale teraz skupiamy się na tym, co jest dzisiaj, czyli na Windows Phone.
tak, zdecydowanie Windows Phone jest platformą na przyszłość. To jest platforma, która razem z Microsoftem będzie budowana dużo szybciej i dużo sprawniej po to, żeby dostarczyć użytkownikowi pełni doświadczeń związanym z tym, co my nazywamy tak zwanym ekosystemem, czyli otoczeniem, które konsument czy użytkownik telefonu tak naprawdę ma. Dużo łatwiej nam jest zrealizować z Microsoftem taką wizję, że łączymy wyszukiwanie z lokalizacją, z platformą reklamową, z e-commerce'em, z dobrym hardwarem i z interfejsem użytkownika. Z Microsoftem mamy naprawdę bardzo komplementarne zasoby i serwisy, które bardzo szybko możemy bardzo fajnie uzupełnić.